Cześć, witam Was w nowym filmie i dzisiaj znowu przyszedł czas na kolejny gadany make-up, tyle że jak widzicie mam już bazę zrobioną, czyli mam na sobie właśnie bazę, podkład, korektor i puder oraz zrobione brwi. Na początek rzecz jasna nałożę sobie bazę na powieki, będzie to baza z Golden Rose Eyeshadow Primer. Ostatnio dobrze się z tą bazą dogaduję, że tak powiem, naprawdę fajnie mi się sprawdza. I mam tu przygotowane aż trzy palety cieni, bo nie mogłam się zdecydować, którą zieleń chcę. I za chwilę wybiorę, ale chyba wezmę taką żywą, letnią zieleń, bo to będzie dosyć ciemny makijaż. Stwierdziłam, że zrobię coś w stylu smokey eye, ale z takim właśnie intensywnym kolorem. Więc na początek użyję sobie jakiegoś takiego bazowego cienia. Będzie to na początku paleta Violet Voss z Laurą Lee. I kolor, którego użyję, to będzie ten Basic. I on pójdzie tutaj na miejsce pod brwią, aż po załamanie powieki w dół. Jak zwykle, żeby tutaj zmatowić to miejsce. Słońce wychodzi. Jej. I następnie w załamanie powieki delikatnie nałożę sobie na początek ten cień Pre-Spot. Taki bardzo jasny, brzoskwiniowy cień. On na moim odcieniu skóry nie jest zbyt intensywny, ale żeby mieć jakiś taki przejściowy, delikatny właśnie odcień, to blenduję go tutaj w długość nad załamaniem powieki i wychodzę tutaj aż dalej. Wyciągam go po prostu aż za zewnętrzny kącik. Następnie sięgam po cień Britches. Aaaa! Zrobiłam dziurę w cieniu. Tak jak mówiłam, <laughs> sięgam po cień Britches, czyli ten tutaj. Bo nie chcę robić załamania powieki zbyt ciemnego, więc nakładam go tutaj trochę głębiej i delikatnie blenduję. Używam naprawdę lekkiej ręki, bo nie chcę mieć dzisiaj tutaj nic ciemnego. Póki co. Później przyciemnimy sobie zewnętrzny kącik, ale na razie trzymam się tylko tutaj tego miejsca. I powiem Wam, że chyba od razu sięgnę sobie po ten zielony cień, żeby później stworzyć do niego tak jakby resztę oka, żeby zbudować na bazie tego cienia, żebym wiedziała, jak tutaj mogę szaleć. I ten cień zielony będzie pochodził z palety Makeup Revolution Ultra Eyeshadows Eyes Like Angels. Tak wygląda ta paletka i cień, który mam na myśli, to jest ten piękny, intensywny, zielony, metaliczny kolor. Może go na tak więcej trochę niż połowę powieki.
Wyszło mi prawie, że na całą powiekę, ale tutaj sobie później zakryję to ciemniejszym cieniem, ten zewnętrzny kącik. Dobra, i teraz wracam z powrotem do paletki Violet Voss i użyję sobie cienia z powrotem Bridges i nałożę go tym razem na dolną powiekę. I tak dosyć nisko, więc mam dosyć spory pędzelek. On też nam tutaj zagra tylko jako cień przejściowy. Aż tu wyciągam go w zewnętrznym kąciku, łącząc go z górną powieką i z tym cieniem na górnej powiece, w górnym zewnętrznym kąciku górnej powieki. Ciężko mi coś się tutaj wypowiedzieć. <laughs> Następnie sięgnę po ciemniejszy cień, już taki naprawdę ciemny Whiskers, czyli taki ciepły, ciemny brąz. I takim mniejszym, zbitym pędzelkiem również nakładam go na całą dolną powiekę, ale tutaj tak delikatnie na razie. I w zewnętrznym kąciku wyciągam go i nakładam trochę również na górną powiekę. I tutaj również trochę w załamanie, ale tylko tak od połowy oka blendowuję go. Granicę delikatnie rozblendowuję. Drugie oko już prawie że zrobiłam <laughs> poza kamerą. W każdym razie nałożę sobie teraz na linię wodną czarną kredkę. Głównie tutaj się skupiam na dolnej linii wodnej. I następnie tutaj lekko między rzęsami, tak jakby kropkuję tą kredką, żebym mogła to za chwilę rozetrzeć. Wam ta pogoda jest taka dziwna. Przed chwilą wyszło słońce, teraz znowu jest tak ponuro, jakby miało za chwilę zacząć padać. No i na początek rozcieram sobie to samym pędzelkiem. Tutaj tak delikatnie przeciągam, jakbym chciała zrobić kreskę, zaczynając od dolnej powieki. Następnie sięgnę sobie po cień Babs, <laughs> czyli ten taki bardzo, bardzo ciemny brąz. Możecie oczywiście użyć jakiejkolwiek palety chcecie, podobnymi na przykład kolorami, jeśli chcecie odtworzyć ten makijaż. I nigdy tego nie mówię, ale jeśli odtworzycie ten makijaż, czy jakikolwiek inny, który nagrywałam, to jeśli dodajecie zdjęcie na Instagramie, to koniecznie mnie oznaczcie. I znowu wracam do tego okrągłego i jeszcze raz blenduję. Z drugiej strony dosyć daleko to wyciągnęłam, więc z tej strony również tak się staram. I trochę łączę to przeciągnięcie tutaj z górną powieką, ale dosłownie trochę i tylko na zewnętrzny kącik to nakładam. I żeby lekko rozświetlić wewnętrzny kącik, to użyję cienia Sugar. Tego tutaj takiego jasnego, szampańskiego cienia i odrobinkę nałożę na wewnętrzny kącik. Jeśli chodzi o kreskę, nie będę dzisiaj robić żadnej wyciągniętej, tylko zrobię sobie cieniutką kreskę na linii rzęs, tylko dlatego, żebym później mogła dokleić rzęsy, żeby to wyglądało, wiecie, w miarę, żeby ten pasek się nie odcinał.
Kurde, zobaczcie, co zrobiłam. Ale w sumie starło się. <laughs> Okej. Całe szczęście. <laughs> Czy wy to widzicie? Pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło. Boże. Dlaczego? Dlaczego? No i szybko podkręcę sobie rzęsy i pomaluję. Używam dwóch tuszy na górne rzęsy False Lash Superstar X Fiber z L'Oreal i drugi również z L'Oreal na dolne rzęsy False Lash Sculpt, bo on jest z takim małym grzebyczkiem, jakby szczoteczką, która fajnie maluje dolne rzęsy. Zobaczcie, znowu słońce wyszło i jest super. <laughs> Rzęsy pomalowane, chociaż powiem Wam, że ten tusz na tym oku już źle mi się sprawdził, bo posklejał mi strasznie rzęsy, no ale już trudno i te, które będę przyklejać, przynajmniej zrobię podejście, bo mają trochę gruby pasek i się obawiam, ale kiedyś już ich używałam i są to rzęsy Agnes dos Santos, które stworzyła Katosu i to są rzęsy Black Leather, które już większość z Was na pewno zna. I stwierdziłam, że do takiego makijażu bez kreski wyciągniętej fajnie będą wyglądały chociaż takie fajne, intensywne rzęsy. Ok, jak widzicie, rzęsy przyklejone. Powiem Wam, że było dosyć ciężko, bo ten pasek jest no dość gruby, ale przy tak mocnym makijażu są naprawdę efektowne i wyglądają bardzo fajnie, więc jestem zadowolona. Przejdziemy do wykończenia twarzy i tutaj użyję sobie palety Makeup Revolution Pro HD Powder Contour i na początek ten żółty puder nałożę sobie pod oczy, żeby trochę to miejsce jeszcze rozjaśnić. Jeszcze dzisiaj nie nakładałam takiego właśnie żółtego pudru pod oczy, a zazwyczaj nakładam go tam, żeby trochę jeszcze bardziej to miejsce rozjaśnić, tak po prostu rozświetlić. I dalej zmieszam sobie te dwa bronzery, kurczę, te dwa i wykonturuję nimi buzię. Dalej jako różu użyję sobie The Balm Balm Beach, czyli taki róż idealny, który pasuje nie dosyć, że do każdego makijażu, to do każdego odcienia skóry, bo jest taki bardzo naturalny i wygląda jak taki naturalny róż, który rzeczywiście pojawia się na naszej twarzy. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to zaszaleję i użyję sobie rozświetlacza z palety Anastasia Beverly Hills i użyję tego Daydream, czyli takiego trochę w pomarańcz wpadającego, ale myślę, że fajnie się zgra z tym makijażem, więc niech będzie, jak szaleć, to szaleć.
Jest przepiękny, naprawdę. No i zostały mi usta do pomalowania i przygotowałam sobie tutaj pomadkę z Golden Rose numerek 16. Zobaczę, jak będzie ten kolor współgrał. Wydaje mi się, że powinno być ok, no ale zobaczymy. I nie używam konturówki, ostatnio jakoś tak przestałam trochę używać konturówek. Nadal ich używam, ale już nie aż tak często, nie do każdej pomadki. No, podoba mi się bardzo ten kolor z tym makijażem, bo mam tu też trochę takiego ciepłego odcienia. A więc tak prezentuje się skończony makijaż. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Coś takiego trochę innego niż zwykle, bo zazwyczaj nie robię aż takich kolorów, a po zieleń to już w ogóle bardzo rzadko sięgam, więc jestem zadowolona, że zrobiłam coś takiego bardziej spoza mojej strefy komfortu, też z tym, że nie ma kreski, bo wiecie, że ja moją kreskę uwielbiam i praktycznie zawsze noszę kreskę na powiece, więc naprawdę bardzo mi się podoba. Mega efektowny i myślę, że będzie idealny na letnie imprezy, bo wiadomo, na letnie dni nie za bardzo, bo nie malujemy się tak mocno na co dzień w lato, żeby nam to wszystko nie spłynęło, ale na letnie wieczory jak najbardziej i na jakąś imprezę chętnie bym sobie sama wykorzystała ten make-up. Naprawdę jest genialny, bardzo mi się podoba, więc jeśli Wam również się podoba i jeśli podobał Wam się cały film, to dajcie koniecznie kciuk do góry, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze nie subskrybujecie i dajcie znać, jaki makijaż, w jakich kolorach lub w jakim stylu chciałabyście zobaczyć w kolejnym filmie, bo też sięgam tutaj po Wasze pomysły, prosiłyście o kolorowe makijaże, więc teraz trochę kolorowych się pojawia, mam nadzieję, że jesteście zadowolone, także dajcie znać koniecznie w komentarzach i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!
You said the same thing I told ya. My eyes are clear, there's no secret.